Naprawdę, gościu powinien być przedstawicielem handlowym. Sprzedałby piasek na pustyni Arabom, nie? Normalnie tak to wygląda. Ser, normalna szynka, jest dżem, pasta z awokado, więc spoko, spoko, naprawdę. Kobiety na lewo, idą tam, mężczyźni na prawo, leją na murek, a wszyscy sobie patrzą na siebie i się uśmiechają. Tych głazów jest bardzo dużo. I to jest właśnie to, te głazy przyleciały ponad czterdzieści kilometrów. Znaleźliśmy obsydiany. Fajnie, przywieziemy Zuzi. Powiedział, że można zabrać. Tutaj każde biuro podróży ma swoje wycieczki i kiedy pójdziecie do takiego biura podróży, to warto zrobić to na początku, dlatego że oni, jeżeli będziecie sami i będziecie mieli auto, to rozważcie możliwość wypożyczenia telefonu satelitarnego. Nazywam się Andrzej Bardzel i wraz z rodziną zwiedzam świat, odwiedzając miejsca znane i te dużo mniej. A w podróży, jak to w podróży, bywa różnie. Zapraszam.
Tato, a gdzie teraz?
Mm. Witam serdecznie w kolejnym dniu. Znowu jesteśmy na wycieczce, tym razem ostatniej. I yy, ta wycieczka miała być wycieczką kompe, kompen, komplentacyjną. Tak. Przepraszam, zmęczony jestem, ponieważ się nie wyspaliśmy. Ze względu na to, że wczoraj byliśmy na podziwianiu gwiazd, a jak przyjechaliśmy do hotelu, to była jakaś kurwa impreza, nie? Ale impreza nie w hotelu samym, tylko gdzieś ktoś obok, nie wiem, wyprawiał jakieś urodziny, Bóg wie co, była głośna muzyka, jakiś D J, który co chwilę gadał i chyba się skończyło to o pierwszej w nocy, a o szóstej musieliśmy wstać. Więc tak to, tak to wychodzi. Jesteśmy na kolejnej wycieczce komp- komplentacyjnej, no wiecie o co chodzi, ale z Pedro jesteśmy, czyli z tym samym przewodnikiem co wczoraj. A gościu jest taki, że on nawet z gówna badu kręci, w sensie takim, że wczoraj byliśmy na tych lagunach, fajne te laguny, naprawdę spoko, ale jakby, wiecie, zobaczycie trzy laguny, czy tam cztery laguny i można by to tak naprawdę skrócić, skompensować. On to wydłużył, tutaj zdjęcia, tutaj to, tutaj tamto. Naprawdę gościu powinien być przedstawicielem handlowym, sprzedałby piasek na pustyni Arabom, nie? Normalnie tak to wygląda. No i jesteśmy na tej wycieczce, więc on z, z, no, z tym, z przeżywaniem tej przyrody nie będzie raczej za dużo wspólnego. I chciałem wam pokazać wulkan, przy którym jesteśmy. On jest na granicy Chile i Boliwii. Nazywa się on Ikan Kabur, czy jakoś tak. Jak przekręcam, przepraszam, nie potrafię tego wymówić. Napiszę.
I to jest właśnie ten wulkan przed wami. Jest to wulkan, który jest wulkanem uśpionym, tak samo jak góra Fuji. I ostatni wybuch miał dziewięć tysięcy lat temu. Jego wysokość to jest pięć tysięcy z hakiem. No i na górze znajduje się między innymi laguna, czy tam kilka lagun. I one, te laguny są zamarznięte tylko dwa razy, dwa miesiące w roku jest woda tam w stanie ciekłym. Także tak to wygląda. My dzisiaj nie zwiedzamy żadnych parków i to jest trochę z jednej strony plus, z drugiej strony minus. Plus jest taki, nie płacicie za wejście, minus jest taki, że problem jest z toaletą i jeżeli chcecie do toalety, to jest toaleta Inków, czyli idziecie, można powiedzieć, u nas w las, a tutaj idziecie, nie wiem, za krzak, nawet, nawet, nawet za krzak nie pójdziecie, bo te krzaki są za niskie. Więc jest problem z toaletami, no i tyle, nie? Miejcie to pod uwagę, jeżeli będziecie rezerwować takie wycieczki. <clears throat> My jesteśmy z tour operatora, się nazywa to Atacama Connection. Tak naprawdę weszliśmy do pierwszego lepszego biura a te, i zarezerwowaliśmy te różne wycieczki. Co ciekawe, spotkaliśmy dwie Polki i one też wykupiły z tego biura podróży, z tego tour operatora te wycieczki i powiedziały, że te biuro ma cztery dziewięć, z ocenę cztery dziewięć na Google'ach, a ma ponad tysiąc recenzji. I faktycznie fajnie to jest. No wczoraj byliśmy, byliśmy z Martyną na tym, na tym podziwianiu gwiazd. Super, było wino, jakieś przekąski, taka ala kolacja. Gościu fajnie wytłumaczył, bo był to, studiował astro, astronomię. Więc naprawdę ludzie, przewodnicy, którzy tutaj pracują, mają wiedzę i potrafią tą wiedzę przekazać, więc to jest super, nie? Ale same jakby odwiedzane miejsca, na przykład te laguny, no to można by to zrobić inaczej trochę według mnie. Nie marnować tyle czasu. Ale no tak po prostu mają tutaj program, pewnie żeby wykorzystać cały dzień, no i tyle. Dobra, my kończymy śniadanie i będziemy jechać dalej na śniadanie standardowo normalne polskie bułeczki. Były, była jajecznica, em, ser, normalna szynka, jest dżem, pasta z awokado, więc spoko, spoko, naprawdę spoko. Zatrzymaliśmy się na pierwszym punkcie widokowym, tak tutaj wygląda. Bardzo fajne jest tutaj to, ta woda, która tutaj jest. Te białe to jest sól. I Tutaj jest dostępna inkaska toaleta. W sensie kobiety na lewo idą tam, mężczyźni na prawo, leją na murek, a wszyscy sobie patrzą na siebie i się uśmiechają. Także jak będziecie to bukować, pamiętajcie, że ten tour nie ma toalet. Tyle. A widoki całkiem spoko. Przyjechaliśmy do ostatniego już miejsca, wcześniejszych nie kręciłem, dlatego że źle się czuję. Jesteśmy na wysokości prawie pięć tysięcy metrów nad poziomem morza i ta wysokość daje się we znaki. Boli mnie głowa, chce mi się wymiotować i ciężko złapać oddech. Ale chciałem wam to nagrać, więc pokazuję. Słuchajcie, tu są, zobaczcie, jest pustynia. Wszędzie nic nie ma. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. I nagle z dupy są takie skały. Duże głazy. I ten jest największy. On wygląda jak Indianin. I one się wzięły stąd, że wulkan, który jest oddalony o czterdzieści kilometrów, czterdzieści parę kilometrów w tamtą stronę, ileś lat wstecz wybuchł i wyrzucił te głazy. I one tu wylądowały. I tak se stoją. I tych głazów tutaj, my jesteśmy troszeczkę w dolinie, zjechaliśmy, ale tam dalej tych głazów jest bardzo dużo. I to jest właśnie to, te głazy przyleciały ponad czterdzieści kilometrów. Mega ciekawe, mega ciekawe. Ale powiem wam, weźcie sobie, nie wiem, liście koki, jak będziecie jechać gdzieś, albo jakąś tabletkę na głowę, bo mnie na przykład strasznie boli głowa. Strasznie boli głowa, kręci mi się i jest mi niedobrze. Tyle. Będziemy wracać do San Pedro. Tutaj widzimy więcej tych skał, które przyleciały, zostały wystrzelone w zasadzie z wulkanu. Ale tutaj, na tej pustyni, o, chyba jest Martyna tu, są takie czarne skały, zobaczcie.
Ale ona nie jest taka czarna. Nie jest czarna, czarna.
Nie wiem, czy to jest to, ale trzeba to znaleźć. I to jest obsydian, tak?
Aha.
Naj, jeszcze, jeszcze, jeszcze ostrzejszy niż, niż diament. Pokaż ten, co się świeci. Gościu go przekroił i to jest rozłupał. Rozłupał i to jest jeszcze ostrzejszy niż diament podobno. Dobra, idziemy szukać obsydianu. Zobaczymy, czy coś znajdziemy. I będziemy mogli zabrać do domu, tak powiedział. Zobaczcie, znaleźliśmy obsydiany.
On znalazł tyle dużo.
Fajnie. Przywieziemy Zuzi. Powiedział, że można zabrać. Super.
A trzeba by chociaż na pół rozłupać, wiesz, żeby się świecił.
Remember that big one? I had my doubts.
Bluetooth mode.
Oh, it was!
That, that was one.
Wow!
<laughs> Look at that.
On znalazł taki duży, ale mówił, że nie jest pewien.
No, faktycznie dużo.
I told her I had my doubts with this one. Here it is.
Wróciliśmy już z wycieczki i z kurtek przebraliśmy się na krótki rękaw oczywiście, no bo już temperatura wzrosła, już jest dwadzieścia pięć czy sześć stopni. Generalnie wycieczka całkiem fajna. Problem był z toaletami, których nie było. I kilka rzeczy chciałem Wam opowiedzieć o, o ogólnie tutaj San Pedro de Atacama. Jeżeli byście lecieli czy jechali na pustynię, to prawdopodobnie zatrzymacie się w tym mieście. Miasto nie ma w centrum przynajmniej dróg, takich dróg brukowanych, tylko jest piach. I ten piach się kurzy, wszystko jest od kurzu. Warto wziąć okulary przeciwsłoneczne, nawet jeżeli jest ciemno, bo wam ten kurz do oczu nie wlatuje. Poza tym warto mieć jakąś bandanę albo na przykład maseczkę, bo, no bo po prostu ten kurz jest wszędzie. Moje buty, spodnie wyglądają,
Pokaż moje. Białe powinno być tu.
takie białe powinny być Martyny, a moje wyglądają, jakbym z rynsztoka wyjął. Generalnie wszędzie jest wszechobecny kurz, pył i tak dalej. Co więcej, z takich informacji praktycznych, tutaj na pustyni Atakama nie ma chmur i jest bardzo duże promieniowanie U V. Jest nawet w centrum, gdzieś tutaj, zaraz może znajdziemy, licznik U V i należy się smarować kremami z filtrem, ze względu na to, że nawet jeżeli się nie posmarujecie i nie będziecie dużo na, na słońcu, to i tak się opalicie i możecie się zjarać po prostu. Mi się zjarał na przykład nos. Co dalej? Jeżeli chodzi o biura podróży, te takie co, co się wykupuje wycieczki, tych biur, tych wycieczek jest, tych biur podróży jest sporo. I każde swoje biuro podróży ma swojego, nie wiem, minibusa, swojego przewodnika, swojego, e, swojego kierowcę, czy tam minibusy. To nie jest tak, że jakby, tak jakbyśmy polecieli załóżmy do Egiptu czy do Turcji i wykupujemy wycieczkę fakultatywną na przykład jakąś, to jest to, jest to zbieranina, jest jakby jeden autokar jedzie w dane miejsce i jest to jakby z różnych biur podróży. Nie. Tutaj każde biuro podróży ma swoje wycieczki i kiedy pójdziecie do takiego biura podróży, to warto zrobić to na początku, dlatego że oni mogą wam to rozpisać dniami i powiedzieć, zasugerować, że to warto zrobić wtedy, to warto zrobić wtedy, a tego na przykład w tym dniu nie mamy, a my jesteśmy na przykład trzy dni, więc to już odpada i wtedy możecie szukać innego biura podróży. Na przykład. Jeżeli my, wczoraj my byliśmy na podziwianiu gwiazd, tak zwane astronomiko, albo to się nazywało jeszcze inaczej?
Stargazing.
Stargazing.
Fajna sprawa, polecam, ale na przykład księżyc był prawie w pełni i nie było dobrze widać tych gwiazd. I to też musicie wziąć pod uwagę, czy będziecie obserwować na przykład księżyc, czy jak na przykład księżyca nie będzie, to będziecie mogli na przykład zobaczyć drogę mleczną. I jest wtedy lepiej widoczne niebo, więc coś za coś. Natomiast to wszystko jest, każde biuro ma, z tego co wiem, to bardzo podobne tematycznie te wycieczki. Warto natomiast, jak już nie wiem, czy wspominałem, czy nie, warto natomiast wypożyczyć samochód. I samochód wypożyczyć w Calamie po przylocie na lotnisko i wziąć samochód należy cztery na cztery, dlatego że te drogi tutaj są, no, zwykłym pierdzikółkiem nie pojedziecie, po prostu. Musicie mieć dobre auto, nie? I samo Toyoty na przykład Hilux wypożyczają albo jakieś e, Witary. I no, jest tych samochodów dosyć yy, wybór, natomiast nie możecie tego robić na ostatnią chwilę, bo nie ma tych samochodów. Trzeba rezerwować te samochody z wyprzedzeniem. Możecie przez globalne wypożyczalnie, w sensie globalne wyszukiwarki jak Rental Cars na przykład, i wtedy ze spokojem sobie to zabukować. I tak jest najlepiej. Ale jeżeli nie będziecie mieli tego, no to jesteście jakby skazani na biura podróży i na wycieczki kupowane z biur podróży. Oczywiście uważam, że warto, bo mamy przewodnika, który nam wszystko wytłumaczy, tylko jest na pewno po pierwsze, że drożej, po drugie czasami byśmy my pojechali samochodem, zobaczyli coś jeden raz, a nie trzy razy oglądali podobną lagunę. Bo dla mnie to mnie tam akurat nie bawi. Może Martynę bawi, mnie wolałbym zobaczyć co innego w tym czasie. Bez samochodu jesteśmy jakby skazani na całą grupę, czy tam na wycieczki z biur podróży, to co oni nam oferują. No i tyle. Problem jest z toaletami tutaj, nie ma toalet za wiele, jest jedna w centrum w San Pedro, publiczna toaleta płatna dwa złote, więc nie jest źle, bo pięćset tych ich chilijskich peso. Ale generalnie jak chciałem, na przykład jestem tutaj, teraz siedzę w, na głównym placu, jest tutaj knajpka, zapytałem się, żeby skorzystać z toalety, bo naprawdę wtedy jeszcze tamtej nie wiedziałem, że istnieje i chciałem zrobić siku, to mi kurde nie pozwolili. Wiecie co, aż, aż smutne, nie? Naprawdę smutne, że nie pozwolą nawet się wylać, nie? E, więc jest to problem i problem jest z toaletami na trasie. E, tych toalet też za dużo nie ma i jeżeli ktoś na przykład wypije za dużo wody, to musi się liczyć z tym, że, że musi po prostu trzymać. No i tyle. Coś jeszcze chciałabyś dodać o San Pedro? A, jeszcze jedna ważna rzecz. Jeżeli będziecie sami i będziecie mieli auto, to rozważcie możliwość wypożyczenia telefonu satelitarnego. Ze względu na to, że tu nigdzie oprócz miasta nie ma zasięgu. W ogóle, gdyby coś się stało, nie jesteście w stanie się dodzwonić nawet po pomoc. Tyle. A ty coś byś dodała?
Nie, chyba nie wszystko powiedziałeś. No takie miasteczko typowo pod turystów zrobione, no dość sympatyczne.
Ale tak, takie turystyczne.
No. No i dobra, my teraz czekamy, żeby nam czas zleciał. Jakbyśmy mieli auto, to myśmy jakby nie byli uwiązani tym czasem, bo mamy transfer do Calamy na lotnisko i lecimy do Santiago, stolicy Chile. Samolot mamy o dwudziestej pierwszej z hakiem i powiedzieli nam, że około czterech godzin, godzin wcześniej nas odbiorą. Dostałem informację na WhatsAppa. A, to jeszcze chciałem powiedzieć. Jak zarezerwujecie w biurze podróży tam jakieś wycieczki albo ten transfer, to dostajecie informację dzień wcześniej na WhatsAppa, że warto wziąć to, to, to i to. Temperatura na przykład będzie minus sześć, więc weźcie sobie cieplejsze ciuchy. Wyjazd o, o na przykład zbieramy, od, zbieramy ludzi z hotelu od godziny siódmej do godziny ósmej, czy tam od siódmej do siódmej trzydzieści i później będzie lokalizacja tego samochodu, który was będzie odbierał z tego hotelu, czy tam minibusa, czy, czy, czy wana, czy autobusika małego, będzie udostępniona w czasie rzeczywistym i możecie zobaczyć, że na przykład wasz hotel będzie tam, nie wiem, piąty w kolejce i wiecie, że jeżeli będziecie na przykład, jest siedem hoteli do odebrania, wasz jest piąty w kolejce i odbiór jest między siódmą a siódmą trzydzieści, to raczej bliżej tej siódmej trzydzieści niż siódmej godziny, więc to jest dosyć yy, istotne i to jest fajne i to jest naprawdę fajne. Później dostajecie na te grupy WhatsAppowe, bo tam się tworzy grupa, yy, dostajecie na przykład zdjęcia grupowe, które się robiło, czy jakieś inne yy, przydatne informacje na przykład o knajpach, czy o lokalnym jedzeniu, jakie tutaj jest, więc to, to na plus. Dobra, my czekamy i nie wiem co, nie wiem co będziemy robić jeszcze. Wypiliśmy kawę i w sumie będziemy chillować, dokładnie chyba tak.
Będziemy chillować.
To na razie. I zobaczcie, tu jest zainstalowany taki miernik poziomu U V i nie działa. Albo że jest tak mocny, że generalnie mówił przewodnik, że i tak wskazuje z reguły najwyższy stopień na pustyni tutaj.
Ale dają posmakować.
Idziemy główną ulicą Caracoles i zobaczcie, co ma Martyna. Tam, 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 tam.
Nabrałam ochoty na lody.
Martyna nabrała ochoty na loda. Ma trzy gałki, takie wielkie trzy gałki. Zobaczcie, wielkie trzy gałki. Ten lód...
Zamiast obiadu.
Obiad już był.
To co zamiast podwieczorku.
Już była kawa.
Bez. Bez słodkiego.
W każdym razie bardzo fajnie trafiliśmy, bo pani nam dała posmakować. W sensie mogliśmy posmakować różne smaki i e, wtedy wybrać to, co się chciało. W sumie, Martyna, jakie masz smaki?
Nie wiem. To jest jakiś mleczny, to jest jakiś owoców, a to jest coś tam z jakimiś chipsami czekoladowymi.
Dobra?
Dobre. O dziwo dobre. Nie są aż tak słodkie. Myślałam, że będą takie bardzo słodkie i że się ich nie da zjeść.
A takie jak tureckie ciągnące, czy nie?
Nie, nie, nie.
Takie bardziej jak nasze.
Bardziej jak nasze. I nie mogłam się zdecydować. W sumie dlatego wzięłam trzy.
No.
A no bo między dwoma a trzema była bardzo mała różnica.
No bo to tak zawsze jest, nie? Yy, no, no i tyle, no. Żeby nie było, że żonie loda nie dałem. Witamy ponownie na lotnisku w Calamie. Oddaliśmy nasze bagaże, my lecimy JetSmartem, czyli tą linią, taką tanią linią lotniczą. I trzeba było się odprawić przez internet, co zrobiliśmy. Dostaliśmy boarding passy na, w aplikacji, pobrałem je, więc w razie mm, offline, w razie bycia offline mogę z nich skorzystać, ale w razie czego, gdybyście zgubili, to też może wam gościu wydrukować. JetSmartem mieliśmy już okazję lecieć w Peru, jest ok. I tutaj do Calamy, więc całkiem spoko. Co się zdziwiłem, jak robiłem odprawę, dostałem miejsca koło siebie, a z, w poprzednią stronę były rozrzucone i wtedy jak lecieliśmy w Peru też były rozrzucone. Więc całkiem spoko, jeszcze miejsca takie premium, płatne, wiecie, więcej. Całkiem spoko. My czekamy teraz, bo jeszcze mamy prawie dwie godziny do odlotu i tyle. Lecimy do Santiago.